Cześć, mano, witajcie w kolejnym odcinku ze Stumble Guys na moim kanale. Jak widzicie, znajduję się na becie zero kropka czterdzieści pięć kropka trzy, moi drodzy. I dzisiaj będziemy testowali sobie Laser Dash. Tak dobrze, słyszycie, moi drodzy? Będziemy sobie grali na nowej mapie, a ponadto sprawdzimy nową mapę amerykańskiego futbolu. Więc zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie więcej właśnie takich odcinków z testów beta. A my teraz przejdziemy sobie do odcinka, więc moi drodzy, może tak, na początku byśmy sobie przeszli być może do karnetu i zobaczyli, hmm, dobra, sprawdźmy karnet, jak wygląda karnet, no i za chwilę sprawdzimy wszystkie nowości. Ej, co jest grane? Czy wy to widzicie? Czas trwania karnetu wynosi sześćset sześćdziesiąt sześć dni. Nie, to, to jest coś zepsutego, ale widzę coś bardzo mocnego. Jeżeli to nie ulegnie zmianie, moi drodzy, no to będzie coś pięknego, ale zaraz wam to powiem. Dobra, cena karnetu nie zmieni się, tysiąc dwieście klejnotów, więc okej, nie robi mi to żadnego problemu, bo tak było wcześniej, ale patrzcie, było sto klejnotów w worku. Sprawdźmy, czy to będzie jeszcze, jeżeli tak, to będzie naprawdę... Ja, mamy kolejne, czyli to już jest dwieście klejnotów, moi drodzy, więc jeżeli kupicie sobie premium pasa, to naprawdę sporo klejnotów wam się zwróci, więc no nie wiem, czy warto, bo wydajecie tysiąc dwieście, a zyskujecie dokładnie, przeliczam, tylko i wyłącznie czterysta, ale to jest i tak więcej niż to, co mieliście wcześniej, więc powiem wam szczerze, że w karnecie, jeżeli to zostanie, to będzie naprawdę duża zmiana. A teraz przejdziemy sobie do szafki i zobaczymy te nowe skiny, bo powiem wam szczerze, że z bliska to ja ich nie widziałam totalnie. No i widzę, są, moi drodzy, ten to jest coś pięknego. Nie wiem, czy wiecie, ale ja jestem w szkole na kierunku biochem i ten skinek mi się naprawdę podoba i bardzo bym go chciała mieć. Widzę, że tutaj jest mnóstwo właśnie tych futbolistów i może odblokuję sobie jednego, jeżeli będzie koło fortuny specjalne do nich, ale przejdziemy sobie do cośków specjalnych. Patrzcie na to, ten skinek jest naprawdę kozacki, ale mamy tutaj jeszcze innego. Patrzcie na to, Rabi Cupid. To jest kurde skin, który naprawdę bym chciała mieć w swoim ekwipunku, mimo że mam już może jednego czerwonego, ale kurde, no ten jest przepiękny i nie rozumiem teraz tego skina, nie wiem dlaczego on został dodany w ogóle, ale patrzcie na tego smoka, to jest kolejny kozacki coś specjalny i powiem wam szczerze, że aktualne skiny, które zostały dodane do gry, no robią naprawdę wrażenie. Sprawdźmy sobie teraz, czy mamy coś w epickich, moi drodzy. Okej, widzę, że mamy kangura, tego nie było, Boxing Crow, okej, bardzo fajny skinek, ale czy mi się jakoś podoba? Nie za bardzo. I widzę, że tutaj już więcej innych skinów nie mamy. W rzadkich wydaje mi się, że też nic ciekawego nie ma, więc dobra, może skończmy już tego przedłużania o zwykłych skinach i tak dalej, moi drodzy, bo wiem, że was bardziej interesuje Laser Dash. Tak, jak to wygląda, moi drodzy? Za chwilę sobie to sprawdzimy, ale patrzcie, już nam wszystko się zmienia. Kolorystyka, wygląd. Przepraszamy, pomieszały nam się pliki i połączyliśmy dwie mapy w jedną.
Na szczęście pomyłka dotyczy tylko tego wydarzenia i reszta gry działa normalnie. Bawcie się dobrze, omijając bloki i lasery jednocześnie, podczas gdy my będziemy pracować nad naprawą błędu. I czy to jest błąd, moi drodzy? Nie sądzę, bo twórcy ogłosili, że będzie więcej takich hybryd. Więc na razie będziemy mieli jedną i zobaczymy, jak ona będzie się sprawować. I wydaje mi się, że może być to naprawdę ciekawe połączenie, bo jak wiecie, większość lubi grać w Block Dash, a dodanie do tego laserów jeszcze bardziej może urozmaicić grę. Dajcie teraz znać w komentarzu, jakie wy chcielibyście hybrydy w kolejnych aktualizacjach, a my zagramy sobie pierwszy raz Laser Dash, moi drodzy, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Ej, i nie widzę na razie laserów, więc to może być coś oszukanego, ale być może zaraz się pojawią. Ej, co jest? Nie ma laseru. Dobra, jest, pojawił się, moi drodzy. Jest pierwszy laser i na razie jakoś na początku nie jest to jakieś ciężkie, ale mam nadzieję, że uda nam się to wygrać, bo wiecie, no gramy z botami, nie ma teraz opcji zagrania sobie, wiecie, z normalnymi ludźmi, no i mam nadzieję, że to jakoś uda nam się przejść. Na razie nie jest aż tak ciężko, ale też już nie jest łatwo, bo dobra, udało nam się przejść pierwszą rundę, zobaczymy, jak to będzie wyglądać w kolejnych, ale powiem wam szczerze, że jeżeli wy będziecie tryhardować i grać powyżej trzech minut, to tutaj na tej mapie może być naprawdę ciekawie i ponadto nie wiem, czy widzieliście na początku, one okresowo będą się zmieniać, więc jeżeli twórcy powymyślają więcej hybryd, no to co tydzień moglibyśmy mieć jakieś fajne różne giereczki. A najważniejsze i najciekawsze jest to, że tutaj mamy nagrody. Możemy dostać gwiazdki, pucharki, no i moi drodzy, jeszcze expa. Nie wiem, jak to będzie z koronkami. Zobaczymy. Jeżeli uda mi się wygrać, to zobaczymy, czy dostanę koronkę, czy nie. Dobra, a teraz musimy się skupić. Trzy osoby już odpadły, więc uwaga, lecimy. Ej, tutaj zaczyna już się robić ciekawie, mimo że nie jest jeszcze aż tak dużo tych laserów, ale patrzcie na to, widzicie? No, tu powiem wam szczerze, może być naprawdę ciężko momentami, ale no wiecie, jak ktoś jest mocno skupiony, to na pewno to przejdzie, tak? Dobra, lecimy z finałem i ja teraz muszę go przejść, bo chcę zobaczyć, czy tutaj można dostać koronkę, moi drodzy. Tam jak gość brzydko wyleciał na przodzie, nie no, coś brzydkiego zrobił, niestety, no tak musiał najwyraźniej być. W sumie to bot, to czym ja się przejmuję, tak? Ważne, żebym ja wygrała. To jest tutaj w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, najważniejsze, bo musimy sprawdzić, czy tu będzie korona. Pięknie, wow, ale my to robimy. Ale najgorzej, bo została się, kurczę, jeszcze szóstka. No a my musimy zostać się jako jeden osoba. O kurde, ja to teraz przegram. Nie, co ja zrobiłam, widzowie? Chciałam to pięknie skoczyć po bloku, no i niestety odpadłam, a to wiąże się... Ej, ale kozackie tło! Ale jak widzicie, właśnie przechodzisz do trzeciej rundy i dostaliśmy też nagrody, więc wydaje mi się, że to będzie bardzo ciekawy tryb do grania i wbijania karnetu. Dajcie znać, czy jak on do... będzie.
to będziecie na nim grali, a my teraz przejdziemy sobie do sklepu i otworzymy darmowe koło. Mimo że jesteśmy na becie i nie będziemy otwierać jakichś płatnych spinów, no to darmowe to chyba możemy odebrać i zobaczyć, co nam wypadnie, ale jak zwykle w moim przypadku jest to nic. Moi drodzy, dobra, przejdźmy sobie do rzeczy. No i teraz, moi drodzy, kurczę, co byśmy zrobili? Wydaje mi się, że możemy przejść do gierek niestandardowych. A co tam będziemy robić? Za chwilę się przekonacie, bo jak wiecie, do gry ma zostać dodana nowa mapa, a w sensie to podróba jakiejś mapy, więc fajnie by było, żebyśmy to sprawdzili. Uwaga, czy to będzie dodane w gierkach niestandardowych? Mamy to, moi drodzy, jest, tak więc możemy sobie to przetestować. Pyk, wybieramy i kurde, dobra, zagramy sobie jedną rundę. Czy to będzie dobra opcja, żeby przetestować tą mapę? Ej, patrzcie! Jest opcja dodawania do znajomych, czyli twórcy jednak to zmienią. Dobra, to zagrajmy sobie jednak trzy rundy, bo nawet, kurde, no nie wiedziałam, że tak się da, aczkolwiek i tak nikogo nie zaproszę, no bo nie mam nikogo dodanego do wersji beta, tak? Więc jak wy chcecie mieć na przykład w wersji beta i brać udział w odcinkach, no to moi drodzy, możecie mi dodać. Znaczy w sensie, no nie wiem, czy jest to realne, żeby na becie mnie dodać, ale jeżeli jesteście w stanie i chcecie na przykład na odcinkach występować, no to możecie zaryzykować. Być może kiedyś wam się uda. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, ale ogólnie dobra, wracamy, moi drodzy. Patrzcie, jakie tu są kolory. Ja lubię naprawdę takie kolorowe mapy, wyglądają one przepięknie. No i powiem wam szczerze, jest to serio podróba chyba Cannon Climba. Nie znam, kurde, wszystkich nazw mapy, ale z tego, co się nie mylę, to tak powiem... Wow, co tu się stało? Jaki wyrzut! Co to było, widzowie? Widzieliście to? Kurde, musicie za to łapkę zostawić. I być może za chwilę spróbuję powtórzyć to, bo to było naprawdę coś mocnego. Ja nie wiem, co tu się stało, ale dobra, lecimy. Chyba nam się... O kurde, ale dostałam, kurde, od piłki. Nie wiem, jak ta piłka się profesjonalnie nazywa. Jeżeli wiecie, dajcie znać w komentarzu. Na przyszłość będę wiedziała, ale udało nam się przejść pierwszą rundę, więc zobaczymy, czy uda nam się przejść drugą, bo druga i wiecie, no, no ta trzecia jest najważniejsza, nie? Więc dobra, lecimy pięknie. O kurde, nie, no jednak chciałam powiedzieć, że jestem na początku, a jednak jestem... Okej, wyszłam na prowadzenie. Dobra, już nie jestem w tyle, tak jak to było przed chwilą. No i uwaga, czy uda nam się znowuż wystrzelić tak w powietrze? Y, aha, dobra, to teraz to totalnie zepsułam. Nieważne, widzowie, poprawmy to. Ej, jak ja to wcześniej zrobiłam, że mnie tak wystrzeliło? Nie no, to, to jest coś nierealnego. Tamto to był na pewno jakiś błąd, tak jak to jest aktualnie z karnetem, moi drodzy. Nie wiem, co się dzieje, ale mam nadzieję, że twórcy to naprawią. Jeżeli tego nie naprawią, no to kurczę, no może, może coś tutaj yy, źle wyglądać i źle się potoczyć i mnóstwo osób może złożyć zaskarżenie, że na przykład zostało na coś oszukanym. Dobra, a my lecimy, bo mamy teraz finał, moi drodzy, i aktualnie nie jest dobrze.
Dostałam od piłki, ale uwaga, wychodzę na prowadzenie, więc jest naprawdę, moi drodzy, dobrze. Już teraz się poprawiłam, więc mam nadzieję, że uda nam się to wygrać. Kurde, zepsułam teraz, okej. Szkoda, że już na tych bumperach nie można tak wysoko wyskoczyć, tak jak ja to wcześniej zrobiłam. W ogóle nie wiem, jak to się stało. No ale mam nadzieję, że w przyszłości będę jeszcze trenować i uda się. No i powiem wam szczerze, że mimo, że ta mapa jest podróbą, to podoba mi się bardziej niż ta, która była oryginalnie, wiecie? Dobra, poczekamy sobie przed metą. Ej, w ogóle te ludzie biegną czy nie? Dobra, biegnie ktoś, moi drodzy. No chodź, dawaj tutaj. <laughs> A, nie udało ci się, dobra, wygrała, moi drodzy. Miało być fajnie, fajnie i było fajnie. Bardzo podoba mi się ta mapa. Powiem wam szczerze, jej kolorystyka bardziej mi odpowiada niż tej, która była oryginalnie. Ja bardzo lubię żywe kolory, takie jaskrawe, więc mam nadzieję, że wy również, a jeżeli wasz przycisk subskrybuj jest jeszcze jaskrawy i świeci się na czerwono, to zmieńcie to, kliknijcie i sprawdźcie tak, żeby był szary, moi drodzy, a ponadto zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków z bety, więc jeżeli dobijecie, kurczę, no nie wiem ile tam łapek, ile będziecie w stanie, to nagram dla was kolejny odcinek ze Stumble Guysa, a ja mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, więc trzymajcie się do kolejnego odcinka, cześć!